Widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek z Farming and Friends. Będzie to oczywiście seria. I ja już zacznę robić, bo pewnie się wam nudziło, jeśli nikt nie robił. Lecimy. Oczywiście no nie ma co prezentować farmy, bo no i nic nie ma. Także najpierw zaoramy sobie pole, bo tutorial przeszłem specjalnie tylko do tego, żeby nikt z was nie musiał się nudzić przy tym, jak się pieprzę z tym tutorialem i sprzedaję jakieś pierdoły, chociaż pewnie tak pierwszy odcinek będzie na tym polegał. No ale jakoś to przejdzie może. Oczywiście no jakiś pro nie jestem w tę grę, no ale grałem już wcześniej w takową grę. I jakby ktoś z was chciał, no to oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, jak się wam film spodoba. Jakby co, to film będzie trwał około 10 minut, bo w sumie nie będzie co robić tak naprawdę. No jak no następny film na pewno będzie dłuższy, może krótszy, nie wiem. To się jeszcze okaże. Sorry za drobne zacinki, jakby były, no ale jest problem czasami z internetem, także no może nie być jakoś najlepiej. <coughs> Kurde. Już trochę chory jestem, także mogę czasami kaszlnąć sobie, no nie? To nie. Jak nie, to nie oglądajcie i tyle. Mnie to mało obchodzi. Bo jeśli chcecie, oczywiście, no przestańcie mi spamić tym, ja wiem, że jest wydarzenie niedługo, no okej. Super, gówno mnie to obchodzi. Znaczy to też mnie to obchodzi, no bo będzie battle, także włączony odcinek, może solo update'u, chociaż wątpię, że będziemy ustawiać cokolwiek. To powie. No ale nikt nie powiedział, że będzie źle, no. Jeszcze ja tam będę coś chciał ustawić, mniej więcej jak będę chciał to zrobić. I na pewno w tym odcinku jeszcze może bym chciał odblokować to pole, aby po prostu już je zwiększyć i mieć na pewno większy plony. Oczywiście tutaj mamy misję. Tę misję na pewno zrobię, nie patrzcie, taki wrog. Nie, nie patrzcie na to. Oczywiście już siądę sobie do traktora, bo zaraz będą... O, jednak. Ale nie zaszkodzi. O, już są, dobra. Fajnie.
Pomysł na film jest prosty. Zrobić żniwa dwa razy. I jak ktoś chciał to wie, że na początek jest samochód oczywiście, ale ja go sprzedałem i oddałem pieniądze komuś innemu, jakiemuś Nubkowi, żeby miał. Bo ja chciałem tak od zera zagrać. I po prostu sprzedałem wszystko, co mogłem, czyli tylko samochód w skrócie. Znaczy, no nie wszystko, bo jest dzisiaj rozdane. Sprzedałem. Nie słuchajcie tego, temat. I tak go nie będę używał. No chyba, że chcecie, żebym go używał, no to oczywiście będę mógł. Wiadomo. No ale no raczej wątpię, że będziecie chcieli, żebym używał tego samochodu, bo to naprawdę potrafi zboostować mocno dosyć ten poziom samochodu. Dostałem go za darmo, nie wiem za co. Może za to, że grałem przed update'em takim, co naprawdę boostuje graczy na początek. I omać. Bym sorry za takie kaszlenie, ale no. No inaczej się nie da tak. No i zaczynam. Sorry. Dobra, jest lepiej. 157. O kurde. Tylko 50 zarobku. No słabo. No słabo.
Bardzo, bardzo, żeby następna cena była tęczowa oczywiście. Tak owej pszenicy. Mam nadzieję, że taka będzie oczywiście. No ale nikt nie powiedział, że będzie. Bo może być na przykład czerwona, tylko nigdy nie widziałem, żeby pszenica była czerwona. Zawsze widziałem, że była albo szara, albo tęczowa. Nigdy inna.
Czemu tak jest? No bo to startowy taki. Startowe nasiona, no to raczej się tak, a nie inaczej, nie? No to głównie, no, w moim świecie jest zastosowane, no to w sumie ci gracze akurat nie mają za dużo, no ale to jest na tyle mądrze, żeby sprzedać samochód i kupić sobie trofea. Bo tam jest chyba kilka na start, ten też oddałem oczywiście. Nie, nie akceptuję, sorry. No, oczywiście. No, powinno być git. Czy uda mi się? Kurwa mać.
Uda mi się na pewno gdzieś to, ale no nie wiem, napiszcie, czy żebym grał poza odcinkami, czy żebym nie grał poza odcinkami, bo nie właśnie rozpierdol najlepiej tą farmę, ale jeśli wy nie chcecie, żebym grał poza odcinkami, to okej. Ja się zgadzam, oczywiście na odcinku, wszystko recorded.
Wszystko na żywo. Znaczy, niekoniecznie na żywo, ale kurde, nie wiem, jak to wytłumaczyć. Oczywiście jak zbiorę to, to pewnie może będzie mi stać na kukurydzę i mam nadzieję, że będzie. Oczywiście, bo musi być tęczowa cena. No ale jeśli mnie nie będzie stać, no to sadgę, no to sadgę <laughs> najbardziej. No ale no, nie mam na to wpływu. Nie mam wpływu na cenę. No sorry, nie mam wpływu. Mógłbym wydać Robuxy, ale takowych nie mam, bo nie. Bo mi się nie chce być taką osobą, która sobie wydaje Robuxy na gry i ma o wiele lepiej niż gracze, którzy nie wydają, bo na przykład albo są biedni, no nie, może niekoniecznie biedni, bo teraz najniższa krajowa, no to jest przynajmniej trochę złotych, nie? Na przykład w Polsce jest tyle minimalna złotówka, co we Francji w euro. Także, no lipa. No lipa. <clears throat> Lipa w ciul.
No ale no trzeba żyć, tak. Trzeba żyć. Nikt nie powiedział, że w życiu będzie łatwo. Teraz przepraszam, że w tę stronę, bo kombajnem nie jeździ. Mimo tego, że w rzeczywistości jeździłem, oczywiście. Nic albo inne, nie wiem.
<clears throat> Czerwony. Możecie strzelać jaki. Może sobie przypomnę. Powiem. Może nie. Dobra, no z tego co widzę, to ten odcinek chyba nie będzie trwał jakoś długo, pewnie te 9 minut może dobije. No ale nikt nie powiedział, że dobije, tak? Dobra. Przecież mogę nawet kombajnem jechać. Dobra, jadę kombajnem. O dobra, zmieniły się ceny. Błagam, żeby pszenica była po tęczowej. Błagam. Błagam. Już widzę, że jest po szarej, no. Kurde. No dobra. No to co? Dobra. Sprzedam to poza odcinkiem po tęczowej, żeby mieć kukurydzę na następny odcinek. Ja się już z wami żegnam. Nara.